Justyna Śniegocka, witam i zapraszam na magazyn Abonenta. A w dzisiejszym programie powiemy m.in. o rewolucyjnej ofercie telefonii ASTA-NET. Będzie także o firmowym kanale w serwisie YouTube i propozycjach telewizji Asta. Poza tym, jak zawsze, garść najciekawszych informacji ze świata mediów i aktualne propozycje filmowe HBO. Justyna Śniegocka, zapraszam. National Geographic Channel ma nową stronę internetową. Pod adresem natgeotv.com internauci znajdą serwis, który umożliwia dostęp do multimedialnych zasobów kanału. Nowa wersja serwisu zyskała zupełnie nową szatę graficzną. Jest multimedialna, charakteryzuje się nowoczesnym układem i rozbudowaną funkcjonalnością. Wszystkie materiały filmowe są pogrupowane w kategorie, które w łatwy sposób pozwolą na odszukanie interesujących informacji. Duża część materiałów dostępna jest w jakości HD. Dla większości programów stworzono specjalnie dedykowane podstrony, na których widzowie znajdą komplet informacji dotyczących danej pozycji programowej. Na stronie znajduje się także aktualny program telewizyjny. Blok programowy Hyper w kwietniu zmienił swoje logo, a także oprawę graficzną. W ramówce pojawiły się nowe propozycje. Poza tym wydłużony został czas emisji programów autorskich, natomiast całość emitowana jest w formacie 16:9.
Idzie nowe w Hyperze. Już od kwietnia Hyper pokaże swoje nowe oblicze. Premierowe odcinki naszych najlepszych programów aż dwa razy w miesiącu. Review Territory, Hyper Express, Replay i Hot News w nowych odsłonach i dłuższym metrażu. Poza tym ogromna ilość wyjątkowych materiałów o grach, relacji z targów, recenzji najbardziej oczekiwanych gier i nowe seriale anime. A to jeszcze nie wszystko. Newsy, reportaże, relacje, koncerty, wywiady, prezentacje. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie dzieje się coś ciekawego w branży gier i multimediów. Hyper, bo życie to gra.
Przyjaznynet.pl to nazwa nowego portalu skierowanego do osób korzystających z internetu i szukających informacji o zasadach bezpieczeństwa w sieci. Pod adresem www.przyjaznynet.pl można znaleźć szereg potrzebnych informacji zebranych w jednym miejscu. Na stronie głównej znalazły się materiały przeznaczone dla dzieci, tak by nie musiały ich szukać, klikając w różne miejsca. Najmłodsi na portalu znajdą kreskówki oraz gry, które w przyjazny i zabawny sposób przybliżają im tematy związane z zagrożeniami oraz ochroną komputera. Głównym celem portalu jest przedstawienie zasad bezpiecznego korzystania z internetu oraz zapoznanie dzieci i rodziców z podstawowymi informacjami o rozsądnym zachowaniu online.
W ostatnim czasie w ramówce telewizji Asta pojawiły się dwa nowe programy. Tylko dla kobiet to magazyn przeznaczony głównie dla pań, w którym dowiemy się o najnowszych trendach w makijażu, modzie oraz zdrowiu. Nie zabraknie również wywiadów z kobietami sukcesu oraz porad dotyczących zdrowego odżywiania i dobrej kuchni. W programie będziemy też prezentować różnorodne hobby oraz kobiece pasje. Tylko dla kobiet można oglądać w każdy drugi piątek miesiąca o godzinie 19:15. Magazyn motoryzacyjny Motowizja jest programem skierowanym do pasjonatów motoryzacji, w którym prezentowane są testy porównawcze aut, ciekawostki, nowości i wydarzenia związane z motoryzacją. To także informacje co, gdzie i za ile, czyli przedstawienie cen nowych aut i najnowszych ofert dealerów. Emisja programu Motowizja w pierwszy i trzeci piątek miesiąca o 19:15. Wszystkich abonentów spragnionych nowinek internetowych zapraszamy do kanału ASTA-NET w popularnym serwisie YouTube. Teraz każdy internauta korzystający z zasobów YouTube może subskrybować nasz kanał i oglądać wszystkie opublikowane przez ASTA-NET pliki wideo, takie jak chociażby magazyn abonenta czy zapowiedzi najciekawszych programów. Interaktywne rozwiązanie Web 2.0 są wymogiem czasów, w których liczy się bezpośredni dialog z odbiorcami. Kwiecień to miesiąc rewolucji w telefonii ASTA-NET. Z przyjemnością informujemy o wdrożonych zmianach w usłudze telefonicznej. Od dziś rozmowy telefoniczne stają się tańsze. Dla większego komfortu i wygody wprowadziliśmy trzy nowe plany taryfowe, które charakteryzują się dużą prostotą i przejrzystością. Oszczędny 15 zł, korzystny 25 oraz komfortowy 50 zł.
Nowe plany taryfowe niosą ze sobą wiele korzyści. Dla abonentów posiadających inne usługi ASTA-NET przygotowaliśmy aż do 300 darmowych minut na połączenia lokalne i międzystrefowe bez względu na porę. Ponadto w dwóch planach taryfowych obowiązują darmowe rozmowy w sieci ASTA-NET, naliczanie sekundowe, a także wyjątkowo korzystne stawki za połączenia na telefony komórkowe. Warto dodać, iż obecnie oprócz numerów z Telekomunikacji Polskiej i sieci Vectra przenosimy również numery od takich operatorów jak Netia i Exatel. Każdy abonent telefonii stacjonarnej ma możliwość zmiany swojego obecnego planu taryfowego na nowy. Aby móc skorzystać z nowych możliwości, wystarczy odwiedzić nasze biuro obsługi klienta. Tutaj otrzymają Państwo szczegółowe informacje na temat nowej oferty i będą mogli Państwo dopełnić stosowne formalności.
Niebawem w telewizji cyfrowej ASTA-NET pojawi się kilka niezwykle interesujących nowości. Już teraz uchylimy rąbka tajemnicy.
Jeszcze w tym kwartale ASTA-NET wprowadzi do oferty dekoder HD z cyfrową nagrywarką. Urządzenie wyposażono w dysk twardy o pojemności 320 GB. Tego typu dekoder umożliwia nagrywanie, zatrzymywanie, cofanie i ponowne odtwarzanie programów telewizyjnych. Na dysku dekodera HD PVR można nagrać około 180 godzin programów telewizji cyfrowej w standardowej rozdzielczości lub około 70 godzin programów w jakości HD. Dodatkowo dekoder w przyszłości zapewni możliwość skorzystania z usługi VOD, czyli wideo na żądanie.
Wprowadzenie do oferty telewizji cyfrowej dekodera PVR to kolejny znaczny krok w rozwoju naszej firmy. Jest to ukłon w stronę tych najbardziej wymagających klientów, którzy oczekują od naszej firmy innowacyjności i najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych. Warto dodać, że w drugiej połowie roku planujemy wdrożyć usługę VOD, czyli wideo na żądanie.
Warto dodać, że ASTA-NET prowadzi rozmowę z nadawcami w zakresie włączenia nowych kanałów do oferty. Rezygnując z tradycyjnej kartki świątecznej, firma ASTA-NET wysłała życzenia do swoich kontrahentów w formie elektronicznej. Zaoszczędzone w ten sposób pieniądze zostały przeznaczone na cel charytatywny. Kwota, którą ASTA-NET miała przeznaczyć na druk i kolportaż kart z życzeniami, została przekazana na rzecz Fundacji Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Słoneczko w Złotowie.
Dzięki temu nasi podopieczni pozyskują sobie środki na leczenie, rehabilitację, leki, no na wszystko to, co jest związane z ich chorobą, codziennym funkcjonowaniem.
Pieniądze, których oczywiście nie chcemy spożytkować na własne cele, tylko na cel charytatywny, przekazujemy do organizacji, które niosą pomoc najbiedniejszym, które niosą pomoc ludziom po prostu, którzy jej potrzebują. Można dodać również, że jest to oszczędność papieru, tak? Jest to działalność proekologiczna i liczymy się z tym, że dzięki temu pewnie jakieś drzewko uratowaliśmy.
Liczymy, że tego typu działania znajdą w przyszłości naśladowców, którzy w podobny sposób będą mogli przysłużyć się lokalnej społeczności. A na zakończenie programu tradycyjnie przedstawimy propozycje filmowe oraz aktualną promocję HBO.
Problemy? Depresja? Brak kontroli? Mamy dla Ciebie ratunek. Od dzisiaj w każdej sytuacji, na każdą propozycję odpowiesz jednym słowem.
Yes.
Na efekty nie trzeba długo czekać. Jim Carrey w komedii Jestem na tak. W HBO i HBO HD.
Ukrywa tajemnicę. Wybierze 7 nieznajomych i odmieni ich życie. Problem w tym, że cena za zbawienie nie podlega negocjacji. Rosario Dawson, Will Smith, 7 dusz w HBO i HBO HD.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Przypominam, że mogą nas Państwo oglądać w internecie na stronie www.ma.asta-net.pl, a także w naszym nowym kanale YouTube. A ja już dziękuję za to spotkanie i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.